Tadeusz Dołęga-Mostowicz, Znachor, odcinek 16. Beata uchyliła drzwi, zawołała: Marysiu, tatuś pozwala ci przyjść. Tatusiu! Rozległ się z głębi domu radosny pisk, a później tupot prędkich kroków. Dziewczynka wbiegła i stanęła nieruchomo. Już od 2 tygodni nie widziała chorego i zmiana, jaka w nim zaszła, widocznie ją przeraziła. Tatuś ma się dzisiaj lepiej, prędko mówiła Beata, ale pozwala ci tylko stać przy drzwiach. Wkrótce już wstanie i będziecie znowu razem chodzić do lasu. Jakże tam ci idzie, drogie dziecko? Zapytał Oksza. Dziękuję, tatusiu. A wie tatuś, że podmyło tę krzywą brzozę przy Siwym Ruczaju? Podmyło? Tak. Mikoła powiada, że jak nic się przewróci. I mówił jeszcze, że jego syn Gryszka widział wczoraj 4 łosie przy Brodzie Kumińskim. Szły jeden za drugim. To pewno te z Czerwonego Lasu. Aha, Mikoła też tak myśli. A nie zapomniałaś już botaniki i fizyki z Kretesem? Zapytał z uśmiechem. Wcale nie, tatusiu, zapewniała i na potwierdzenie tego zaczęła wyliczać, czego nauczyła się sama. Po krótkiej rozmowie Oksza pożegnał dziewczynkę, posyłając jej ręką całusa. Ręka była wychudła i nienaturalnie biała. Gdy Marysia wyszła, powiedział: Jak ta dziewczyna rośnie. Ma dopiero 12 lat, a już jest prawie taka jak ty. W przyszłym roku będziemy jednak musieli oddać ją do szkoły. Mam nadzieję, że wreszcie księżna dostanie pozwolenie wyrębu i my wówczas staniemy na nogi. Bóg da, byleś tylko ty prędzej wyzdrowiał. Tak, tak, przyznał z energią. Muszę wyzdrowić i zakrzątać się koło interesów. Jeżeli wyrębu nie będzie, zdecydowałem się szukać innej posady. Ciężko rozstać się z Odryniecką Puszczą, ale Marysia dorasta. To ważniejsze. Zamyślił się i po chwili zapytał. Dużo znów wydałaś na lekarstwa. Nie troszcz się o to. Wiesz, zastanawiam się, gdybym teraz umarł, niewiele zostałoby ci po zapłaceniu kosztów pogrzebu. To mnie dręczyło najbardziej. Ze sprzedanych mebli starczyłoby ci na jakiś rok. Zwłaszcza te stare makatki są podobno cenne. Janku, o czym ty mówisz? Zawołała z wyrzutem. Nic. Powtarzam, co sobie myślałem. Myślałem też, że w razie czego masz prawo upomnieć się o jakąś rentę dla Marysi. Nie sądzę, by Wilczur się odnalazł. Byłoby o tym w gazetach. Musi tam jednak ktoś zarządzać jego majątkiem. A Marysia ma do tego majątku prawo. Na twarz Beaty wystąpiły rumieńce. I to ty mówisz, Janku? Zawołała, nie ukrywając oburzenia. Dotychczas w ciągu 5 lat nie było między nimi ani najmniejszej wzmianki o profesorze. Od 5 lat, odkąd kazał jej nawet bieliznę i ubranka Marioli odesłać do jakiego przytułku, Oksza spuścił oczy. Nie mam prawa skazywać jej na nędzę. A ja nie mam prawa wyciągać ręki po jego pieniądze. 100 razy, 1000 razy wolałabym umrzeć. Nigdy, słyszysz, Janku, nigdy. Dobrze, nie mówmy już o tym, ale widzisz, gdybym ja nie żył. Kiedy sądziłem, że umrę, ogarniał mnie strach na myśl, co się stanie z wami. Umiem szyć, umiem haftować, mogę dawać lekcje. Wszystko byle nie tamto. Zastanów się, jakim czołem mogłabym przyjść do tych jego spadkobierców z żądaniami. Ja, którą oni mają prawo uważać za winowajczynię jego śmierci. A zresztą, Janku, po co o tym w ogóle mówimy? Czujesz się zdrowy dzięki Bogu i wszystko pójdzie jak najlepiej. Na pewno, kochana, na pewno. Przytulił twarz do jej ręki. No widzisz, rozpromieniła się. A teraz musisz postarać się zasnąć. Już później. Osłoniła lampę, owinęła się pledem i ułożyła się na sofie. Po kwadransie jednak przypomniała, że musi mu jeszcze dać przed nocą krople. Podniosła się, odliczyła 20 kropel lekarstwa pachnącego kreozolem, dolała wody i pochyliła się nad chorym. Janku, odezwała się półgłosem, trzeba wypić lekarstwo. Nie obudził się. Delikatnie dotknęła jego ramienia i pochyliła się nad nim. Wtedy zobaczyła, że ma otwarte oczy. Już nie żył.